Naprawmy ją i spadaj.
A co oni tam patrzą? Co to jest?
Patrz, nie są uzbrojeni.
O, nie za dużo ich.
Generator?
Damy im radę.
No nie wiem, Sali, może...
O, nie, za szybko. Nie zdążyliśmy zareagować. A, teraz wpadnę na dół i będę walczył jak w MMA. Ach, pięknie. Chodź tu. Nie ma ze mną szans. O, kontra. I rzut. I łokieć. Dobre.
Może mi pomożesz, co?
Ej, szło ci nieźle.
Dawaj jeszcze jednego.
Leci następny!
Sally!
Jak to leciało w tej piosence? I've got the power. Tu, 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 tu.
Dość tej frywolności mam. Chodź.
I got the power.
Robota czeka.
Co znaczy frywolność?
Na górę po linie. Wygrałem walkę. Zdobyłem tytuł mistrza MMA.
Założysz się, że wejdziemy po nitce do kłębka?
Zawsze idziesz za pończochą. Zupełnie jak w Montrealu, co?
Nigdy mi tego nie zapomnisz, prawda?
Rozdział 4. Wykopaliska. Rozdział trzeci był taki długi. Sprawił trochę problemów, ale problemy były głównie z mojej strony, bo ja trochę źle grałem. Szczególnie w jednym przypadku, kiedy ustawiłem się tuż przy beczce. Okej, nieważne. Idziemy za... To była pompa, już wiem, dobra.
Chyba widzę przed nami obóz.
Napisów nie czytałem, a dialogów prawie nie słyszę, żeby tu echo się nie odbijało w mikrofonie dwa razy po prostu, żeby nie było. To jest pompa i oni pompują wodę do tych wykopalisk, do swojego obozowiska. Czyli co, idziemy tak, na dół? Zrobimy niespodziankę.
Co, gotowy?
Czekaj, czekaj. Momencik.
Czekaj, muszę obejrzeć. A, tak lata.
Już 3 miesiące, a nic nie znalazłeś.
Chwilkę, moment.
No, Flynn bez nas to jest, no i poradzi sobie, no, po prostu.
Dowódco!
Więc to jest Lazarewicz.
Złapano go, jak kradł artefakty ze stanowiska piątego.
Zdradziłbyś mnie dlatego.
Nie, Zoran, wszystko wyjaśnię.
Nie, nie, nie trzeba.
O! A! O!
Lazarewicz to nie jest taki facet, który można zadzierać.
Otaczają mnie sami zdrajcy i głupcy!
A może popsujemy mu dzień do końca.
Dawaj.
Dawaj.
Ja i Nathan myślimy podobnie.
Przeszukać okolice tyralierą! No już!
Obóz jest twój. Będę cię stąd osłaniał.
No, jaki ładny rewolwer. Czemu ja nie mogę mieć takiego z nieskończoną ilością amunicji jak w Sali?
Ostrożnie! Nate, zostawili paru strażników.
Chodź tu do mnie, panie strażniku.
Okej, mały. Czas na przedstawienie.
Łop. O, chyba mu kark skręciłem. Jak teraz naokoło trzeba będzie przejść. AK-47? Albo ja... No tak, straciłem swoją broń. Przy walce w noże. Tędy mogę? Nie hałasuj, Nate, nie hałasuj. Chyba tędy trzeba będzie wyjść za skrzynką. Okej. Naboje. Chwyt. Uch! I ogłuszony. Pistolet jeszcze. Tamten może mi sprawić problemy, bo stoi odwrócony w moim kierunku. Ale chyba będzie się poruszał jakoś w inną stronę. Czy nie? O, ty panie jeden. Nie, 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 tak się nie bawimy. Okej.
Intruz!
Nie, no zobaczył mnie.
Cholera!
Osłaniaj! Sali! Masz snajperkę, osłaniaj mnie. A zabiję go, dobra, już nieważne. Nie, może zostawię beczkę na później. Tak w razie czego, gdyby ktoś tu przyszedł więcej. Nie, nie ma granatu. W zasadzie można było ich wszystkich zabić za jednym zamachem, tylko dziwne, że nie... Teraz mogę przechodzić? O, nie za bardzo jest. No, zauważyłby mnie raczej. Chciałem podnieść naboje. Gra mi nie dała.
Ten cały Lazarewicz zna się na rzeczy, Sali. Szkoda, że tego nie widzisz. Dokumenty o wszystkich ekspedycjach, które poszukiwały Szambali. Poczynając od XVII wieku.
A co z dziennikami Marco Polo?
<laughs> Tu są.
Pospiesz się, masz mało czasu.
Ta, już lecę. Godny pielgrzym otrzyma złoty paszport, by pokonać przeszkody na drodze do Szambali.
Co to ma niby znaczyć?
Nie mam pojęcia. Czy mam. Z wielkim żalem pozostawiłem swych towarzyszy ich losowi. Losowi, który zawdzięczają straszliwemu ładunkowi, który zabraliśmy z Szambali.
Musieli uznać, że tsunami to jakaś boska kara.
Chwileczkę. Cholera. Obawiam się, że kamienia Cintamani tu nie ma.
Co?
Posłuchaj. Wolałbym raczej poczuć gniew Hana Kubilaja, niż zabrać kamień Cintamani z owej świętej kaplicy. Przecież Marco Polo nie wziął kamienia.
Więc jaki straszliwy ładunek miał na myśli?
Nie wiem.
Jeśli kamienia tu nie ma, to czego u licha szuka latarni?
Może chodzi o ten sztylet, który był na samym początku gry.
Szambali.
Na Borneo? Chyba go nieco zniosło z kursu, nie?
Próbuję wrócić po śladach Marco Polo do Szambali.
Czemu?
Bo kamień wciąż tam jest. Chloe, możesz rozmawiać?
Mogę? Słucham.
Czy na tych wykopaliskach znaleźli chociaż jedno ciało, jakieś szczątki?
Skoro o tym wspominasz, nic z tych rzeczy, a co?
600 rozbitków i ani jednego ciała. Nie dziwi cię to?
Więc gdzie się podzieli?
A ty gdzie byś się ukrył przed tsunami?
Na wyższy ląd.
Bingo! Chodźmy na górę. Założymy się, że znajdziemy kumpli Marco? Chloe, dołączysz do nas?
Już lecę.
Super.
O, Nate, musisz się zbierać.
Jeszcze minutę, Sally.
Nie masz minuty.
No nie ma czasu. Podejrzewam, że wszyscy wracają. Kurczę, znowu! O kable zahaczyłem.
Kryj się, osłaniam cię.
No to macie niespodzianki zawsze. Z mikrofonem moim.
Dobrze się.
Naciśnij przycisk L1, żeby L2, aby rzucić granatem. Ale to jest łatwiejsze. Przytrzymaj, aby wycelować granatem. O właśnie, i tego będę używał najczęściej. Plum! Widzę! Widzę Sali. Granat! Ach, pięknie. Nie ten guzik. Jest nieskończona ilość tych granatów? Dobrze by było. Ojej, ktoś tam strzela. Ty, panie. Masz pan granata.
Żryj granat!
<laughs> Idealnie. Ma pan granata?
Idą środkiem!
Granaty się skończyły. A już myślałem, że będzie ich nieskończona ilość. Bym sobie porzucał. Nie, źle rzuciłeś, panie. Padnij. Powstań.
Tutaj!
Kurczę, za blisko. Z lewej, z lewej. O, tam ktoś siedzi. Tak jak myślałem. Gdzie się kryjesz tam? O cholera jasna. Dobra, zginął. O, jak mnie obchodzą spryciarze. Kombinują. Główkę.
Od prawej? Nie, wydawało mi się. Sali, weź mnie tutaj nie dezorientuj. Za cicho cię słyszę i dlatego. Oj, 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 może jednak idą od prawej. Skąd to jest? Z przodu jest strzelanie, co ja... Aha, tam siedział. A to Sali, kurczę, przepraszam, bo myślałem, że to wróg. Teraz idą od prawej, no.
Próbują nas okrążyć!
O! Oj, Nathan! Ten twój unik za wolny jest. Czemu tak wolno? Ładnie dwóch.
Idą od lewej!
To było piękne. Piknie, po prostu piknie. Nie. Tym razem nie dał się nabrać. Trochę chowanie się za przeszkodami jest tu słabo zrobione. Bo drętwe. Chciałem zrobić fiku miku i nie wyszło. Trzymaj granat. <laughs> Pomocy! Dobrze, Sali, dobrze.
Idą od prawej!
I od lewej idą. O, teraz ich widzę. No bliżej, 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 bliżej.
Kurczę. Teraz. Idealnie.
Próbują nas okrążyć!
Wiesz, cali próbować mogą próbować. Póki nie użyję granatów, to jestem bezpieczny. Aha, teraz ciebie chcą zestrzelić, tak, Sali? Ci pomagam.
Zbliżają się do mnie!
Już, ale mi się naboje kończą. Pistolet mi tylko został. Kiki się tam zbliżałem, już nie ma nikogo. Naboje by się przydało podnosić.
Jest ich za dużo!
Gdzie? Sali, powiedz. Powiedz, to będę strzelał. Tam są.
Wysłali posiłki. Wycofaj się, Nate! Zrobię stąd, co się da!
Gdzie te posiłki są? Celny jest pistolet.
Skosztuj tego!
Okej. Ktoś się próbuje do mnie dostać. Tutaj jest pan. Skradajkowy.
Cholera! Ratunku! Zdejmij wieżyczkę!
Czekaj, staram się.
Jasne, Sally!
Oj. Będzie problem.
Leci!
Wskazówka. Użyj granat do wieży, dobra. Ostatnie naboje. Nie, Nathan. Uff, udało się. Rozpaczliwe to było. I granat do wieży. Teraz? O, zabrakło paru centymetrów. Na górę, wyżej.